Nudziłem się.
Wiem, że się nudziłeś. Sorry za tą przerwę, ale musiałem.
Ja wiem, każdy człowiek potrzebuje czasem zrobić kupę.
Tak. A przeważnie jak żona dzwoni.
<laughs> Ej, czekaj, nie mam czasu, idę się wysrać.
Dobra, chodźcie tu.
Nie, no nie powiem, usprawiedliwione, nie? A, to ja kieruję.
Nie, ona.
Nie, ona kieruje, a to blać.
To możesz sobie postrzelać dodatkowo.
Nie, ja nie mogę. A, mogę, ale mi się nie chce. A czemu wysiadłeś?
A czemu mnie ktoś wywalił?
Ja się nie wyrzuciłem.
A czemu wypadłem?
Jesteś rudy?
No nie, a czemu nie mogę wejść? A weź wysiądź ty.
Nie mogę.
What the fuck? Dobra, ja padnę najwyżej.
Helikoptera trzeba zniszczyć. Ej, niszcz helikoptera.
A czemu mnie wyrzuciło?
No bo ty masz zadanie zniszczyć helikopter.
No właśnie, widzę jak zadanie zniszczyć helikopter. Czemu nie mogę wsiąść?
Myślę, że musimy poczekać.
No wywaliło mnie samochodem na autentyku, nie?
O, jedzie. <laughs> Czy ty dalej nie możesz wsiąść?
Ale jak się wybierało się te granaty?
G trzymasz i wybierasz chyba. But I don't pewien.
Czekaj, ja popełnię samobójstwo. No. Dziękuję.
Dobra, zacznijmy od punktu kontrolnego.
Dobra, o!
O kuchwa.
Teraz mogę jechać, no ja nie wiem, co jest grane. Okej, ja będę napierdalał, tak?
Napierdolaj, synu.
WTF!
What the fuck?
Walę granatami.
Jeb, jeb, z dzidy laserowej, granatowej. O, pięknie, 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 pięknie.
Śmigłowiec.
No to ty zajmij się śmigłowcem, ja się zajmę granatami. Przepraszam bardzo, gdzie my wylądowaliśmy? A, tutaj spoko.
Okej, jaka rzeźnia, nie ogarniam tematu.
Nie ogarniam, bardzo dobrze, bardzo dobrze ogarniam.
Co się dzieje?
No tak, dzieje się, dzieje się.
<laughs>
<laughs> Podobno nas gonią.
No, podobno widzę. <laughs>
Jakbyś nie zauważył, to ja rzucam tutaj granatami.
Aha, dobra, widzę, że coś wybucha.
Tylko ciekawe, czy to co trzeba.
Śmigłowiec gdzieś.
O, wyjebane.
Tak. Uwierz mi, że to idzie nie przejść, nie?
Co ty gadasz? Uważaj, patrz, ty będzie wybuchał.
No właśnie. Dlatego też mówię, uważaj, bo to idzie tego nie przejść. Także ty też się trochę udzielaj.
Nie mogę.
Czemu?
No bo ja siedzę jako pasażer. Pasażerowie z reguły nic nie robią.
Możesz strzelać, możesz granatami walić.
Nie mogę strzelać. Oszczędzam amunicję.
No nie, masz przez nieskończoną.
Ale zawsze można zaoszczędzić i mieć jeszcze więcej.
Jest nieograniczona.
Cicho.
<laughs> Jest full ammo. Także weź mi lepiej pomóż.
W czym ci pomóc, ty mi powiedz?
Dobra, ja biorę śmigłowce.
Przepraszam bardzo, czy tu nie ma jakiegoś większego kalibru, jak na przykład RPG?
Jest.
Nie ma.
Ale jest nie w tej scenie.
Niewidoczny. Przepraszamy bardzo za utrudnienia. Następnym razem będzie lepiej. O, widzisz, bo tu coś kurde podkładali na nas.
<laughs> Co podkładali? To ja puściłem na to.
Chyba się spuściłeś.
No, powiedzmy. Zrobiło mi się smutno, Pawlaku.
No, jestem. Ale musi być sucho. Pa, widziałeś to? Tak, kurde, porobieni.
It's starting to piss me off here.
Już nie wiedzą, co robić dalej.
You mean your military leaders?
Myślę sobie, kurczę, nie, z nimi nie ma szans.
A lot of guys.
Okej, my żeśmy się tu palili, nie?
No, tu gdzieś. Nie, przejechaliśmy ten moment chyba.
Nie, nie, bo to byśmy byli na moście.
O Jezu. Mówiłem, że kobieta za kierownicą to nie najlepszy pomysł. Ale oczywiście reżyser stwierdził, że ona musi jechać.
No musi, niestety.
No i teraz taki mamy problem.
Że zaraz gdzieś wybuchniemy na bank.
No, bo ona nie umie prowadzić.
Okej. Tutaj się paliliśmy chyba.
Wyjechaliśmy na podwójny most. Na drogę dwujezdniową. O, dokładnie.
Z pasem zieleni czy bez?
Dobra, już nie strzelaj. Co mówisz?
Z pasem zieleni czy bez?
A gdzie tu widzisz pas zieleni?
No jest przerwa między pasami.
Ale nie ma pasa zieleni. Uwaga, granaty!
O, chyba coś jebnie. Oglądaj to. <laughs>
Ale dali do pieca.
No, dali do pieca. A teraz to się...
Tylko się dalej pali. A miało zgasnąć.
Wal w nich też, Pawlak.
Do widzenia, przyjaciele. Do widzenia.
A liczyć ci achievementy czy nie?
No.
No to gitara. Już teraz nie pamiętam, gdzie oni wyskakują.
Okej, gdzieś powinni z tyłu wyskoczyć, o ile dobrze pamiętam.
O kurde. Zmiażdżyła samochody i się nie zniszczyły.
O, jest, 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 jest.
Helikopter.
Nie, to dziadostwo ich.
Dobra, już biję, już biję, już biję. Kurde no, granatem ci rzucić ty?
O. Padło.
Reloading.
Mhm. Awans. Tam jest gówno. Dobra, padło. Nie, nie padło.
O, ale nie, nie padło. Coś wystrzeliło.
Myślałem, że to wybuchło.
No, tak wyglądało. Ło, ale coś jest. O Jezusie. No, padło.
Watch those explosions! Jesus!
<laughs>
Ty patrz na naszego jeepa.
Widzę. Widać, że kobieta za kółkiem.
No, ja bym go lepiej poprowadził.
No na pewno.
Na pewno.
Gdzie, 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 gdzie?
Dawaj, bij w to.
No bije jeszcze raz to gówno.
No, strzelam.
Careful!
A mi się broń przegrzała.
5.
5, a ja ile potrzebujesz? 20, nie?
No.
If my people are already here, I fear we may be too late. Are you fucking kidding me?
O, jeszcze jedno.
Gdzie? O, leci.
Z tyłu plecy.
Because
Czekaj, czekaj, dobra, wyjeżdża. To znaczy wylatuje.
Biggest waste of money of all time.
Mhm, dobra.
Wait, what? Huh?
O, jaki kaskader lepszy ode mnie.
Sorry, I was trying to text.
Jeszcze jeden.
Dobra, biję w tego bliższego.
A mi się broń tam przegrzała.
Dawaj, dawaj, bo reloading zaraz będę miał.
Jeszcze jeden. A u góry.
Aha.
Dobra, padł.
Wydaje mi się, że jeszcze jeden. A nie, nie.
Nie, na radarze nie ma. A, to co dzisiaj robimy cały dodatek?
Cały dodatek mówisz? Na dzisiejszą sesję?
No,
Okej.
będzie trochę długo.
Jak długo?
No nie wiem, wiem, że w dodatek siedziałem półtorej godziny chyba jeden.
To niedobrze.
Pawlak, strzelaj w to gówno.
Strzelam, strzelam, tylko reloading mam.
A mi się broń tam przegrzała. Dobra. Wybuchliśmy, czy jak to się stało?
Kurde!
Aaaa!
Strzelam w to gówno, a to nie wybucha, no.
Też to ładuję.
Cheaterstwo. Pa od nowa, no.
No widzę.
Jaki bullshit. Jeszcze mi od nowa achievementa zaliczaj, to cię zabiję. Jakie gówno, 1 na 20.
Wal w to, Pawlak.
Gin, ścierwo głupie, no. Mały damage zadają te pociski.
No, faktycznie mały. Powiem, że to się ciężko gra na hardkorze, bo miałem problemy na normalnym.
No dawaj, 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 gin.
A, całego dodatku nie zrobiłem tego, nie? Bynajmniej. Jeden będzie za słupem teraz chyba, nie? Za zakrętem.
Gdy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie?
Tam gdzieś.
O, leci.
Nie mogę w to gówno trafić. Broń się jeszcze przegrzała.
No dawaj, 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 dawaj. Zero reloadu, ładuj w to, dobrze.
Poszło?
No.
Pykło?
Jebło.
Jebło? Pinkło.
Ja.
No baba kurwa za kierownicą.
Weź tu kurde graj. Bez nerwów.
Z tyłu.
Ja ci zara poszczylam, no.
Przegrzała mi się broń. Dobra.
O, pad, pad, pad. Nie pierdol, tylko jedź.
Mhm.
If my people are already here, I fear we may be too late.
Z plecy.
Are you fucking kidding me?
Late, yes, because of the prophecy that...
Co za ham?
Biggest waste of money of all time.
Okej, o, teraz kaskader.
Huh? Oh, sorry.
Piękno?
Padł? Padł.
Padł jeszcze jeden. Góra.
Widzę, muszę przeładować.
Ja muszę broń ostudzić.
Dobra, szybki reload, bo zaraz znowu będą.
Było zdjęcie. <laughs>
<laughs> Wysiadaj. Czekaj pani. Koniec filmu, zdjęcie muszę zrobić. Przerywamy scenę.
Dobra, gdzie teraz? Zaraz gdzieś tu w plecy.
Jedź, leci, leci, leci.
Tak się patrzę trochę jednym okiem na radar. Dobra, broń mi się przegrzała, ładuj w to gówno.
No, reload miał. Nie, nie miałem reloadu. Czemu mi przestało strzelać?
Dobra, padł jeszcze jeden.
Ale padło. Muszę przeładować. Już cię wspomagam.
Dziękuję.
Gdzie ona zakręca? Co za idiotka.
Jeszcze jeden.
Where? O, widzę. Ten to kurde taktykę zmienił.
No, ale nic mu nie da. O, wypadła. <laughs> Jeszcze przejechała po szmacie.
Uuu.
Dziękuję.
Boże, co za męcząca scena. Nigdy nie będę chciał grać w takim filmie. Nigdy.
Pawlak film akcji pornus. <laughs>
Najlepszy.
I think you mean Jenny.
Ten był za słaby.
Ignore him. You can do it.
Dobra, teraz będzie skok.
I'm just going with the flow.
Na bank?
Nie.
To mi się nie podoba. Akcjować?
Akcjować.
It doesn't look possible.
Maras, co ty tam robisz? Podejrzane dźwięki.
Mówisz? Pyk!
O! Dobra.
Brakowało nitro.
Hey, back off before I feel the need to get violent.
Czekaj, czekaj, zabiję tych gnoi. A nie, już mam achievementa. Top się, gnido, top się.
Are you crazy?
O, sorry, to ty.
Dzięki. A!
<laughs>
<laughs> Dobra, naparzanie się. Zdjęcie!
Gdzie?
Tam! <laughs>
Jezu, biedny pan fotograf.
That's your script.
Myślę, że znowu nie Zakręciła, ale...
You want this to work? You keep the cameras rolling.
Jakbyś czytał, kurwa, te napisy, to byś wiedział. <laughs>
Are you sure this is a good idea?
Czasami lepiej żyć w niepewności.
Gotta learn to stand up for yourself.
Ja.
I'm not sure I can do that. Even with how he's treating me.
To są prostytutki w kosmosie.
You just need a role model. Follow me and you'll see how it's done.
Pawla Góra.
Niezły chwyt marketingowy.
Co?
No taki pornów nakręcić. Szkoda, że nie wrzucamy tego odcinka w walentynki. <laughs>
<laughs> Pornus, dziwki w kosmosie, nie? Zero grawitacji. <laughs> Pomóż mi tu.
Widzę, widzę. Dobra, ładujemy jednego i teraz drugiego szybko.
Musimy się broń przeładować. Znaczy...
I think we lost.
Aha.
Ja mogę przeładować. Co, kapcia złapaliśmy?
Gdzie? Wal w to gówno!
O kurde.
Watch those explosions!
Ci z czwórki prawie.
No.
Holy shit!
I co, kupujemy tą tego?
Watch those explosions!
Czwórkę i ten... Tą piątkę niby.
We should be safe now.
Skończmy najpierw trójkę i dwójkę.
Dobra. Niech będzie.
Koniec sceny.
Czwórkę tego ukończyłeś już, czy nie?
Nie.
A ja grałem.
Usunąłem. Chciało mi się grać.
I kończyłem. Końcówka zajebista.
Mi to się nie chciało. Po prostu mi się nie chciało.
Ale nie podoba mi się, że zrobili te 4,5.
Szacun, szacun na dzielni, na dzielni szacun.
Pawlak, dawaj. Czekaj, jeśli jedziemy na odcinek.
Teraz to ja...
Czy nie?
Czekaj, czekaj.
Poczekaj, jedę sobie pokupować rzeczy.
Kasa Jutrzenka. Sprint, o kurde, 18 tysięcy, nie stać mnie, zdrowie.
Mam 30 tysięcy.
Za mało.
Mapa, ja chcę wykupić te rzeczy na dole. Czekaj, się przejadę na dół.
Obrażenia ogień jeszcze nie mam, to się przyda, dobra.
Try not to get behind this wheel.
Ja chcę sobie mapę ukończyć.
Hajs, hajs, hajs.
Tu, tu, tu.
O, słabo się zgadza, tylko 4000.
Co?
Tylko 4000 hajsu mamy. To znaczy ja mam.
Ty masz, ja mam 30 tysięcy. I chcę sobie kupić wszystkie budynki na dole mapy.
Na dole mapy zakopaki.
Za kołpaki, tak chcę kupić.
<laughs> Zajebane pachołki.
O! Ładnie poszedł.
Ty chyba dzielnicę pomyliłeś. A nie, to Jutrzenka.
Jak? Jutrzenka, jutrzenka.
A, bo tu jest jeszcze Jutrzenka, okej.
Kupuję Joke Cola.
A, to ja tutaj tylko nie mam lizanka i tego co ty teraz tam jesteś.
Ktoś chce chyba mieć problem. Czy pani chce mieć problem?
A wydałem 10 tysięcy i będę miał 1000 na godzinę. I potem sobie będę kupował wszystkie ulepszenia. Nie, poczekaj jeszcze, Pawlak, jeszcze nie.
Nie, nie chciałem. To niechcący. Ja tu chcę coś zrobić tutaj, kurna.
Jeszcze lizanko sobie jadę.
Miałem taki mały pomysł, ale no zrezygnowałem z niego.
Zrezygnowałeś z niego? A czemu?
No tak, tak było.
Tak, lizanko kupimy teraz.
Czekaj.
500 na godzinę.
A, i się skończył dodatek.
Nie, jeszcze jest. Na samym dole musisz jechać. On się nie nazywa teraz więcej akcji, tylko jakoś inaczej. Taki reżyser musi być w okularkach.
A, dziwadło zaraz.
No. Nie, nie dziwadło.
Ale to było wcześniej.
Zaraz ci powiem, jaka to jest misja.
Hangar 8, 181 przez 2.
No, to jest ta misja. Czekaj, jeszcze jadę sobie pokupować rzeczy.
Nie podoba mi się ten Alfons.
Czemu ci się nie podoba?
Coś jest z nim nie tak. Kurczę, to jest słaby reżyser.
Słaby reżyser? Pawlak by zaraz dał więcej akcji.
No. A ja by dał do pieca.
<laughs> Dobra, co my tu mamy? Tu jest warsztat, czy też warsztat? Wiesz, czemu ja chcę pokupować wszystkie warsztaty i wszystkie pierdy?
I don't know what you want.
Nie wiesz? Ja dlatego chcę kupić, bo chcę zarobić sobie hajsu w chuj.
Hajsów chuj. Dobra, czekaj, ja też pojadę sobie coś kupię. Jebać biedę.
Mówisz, jebać biedę?
Tak.
Okej, tu jest jakiś budynek jeszcze.
Bo tak idę i sobie przy okazji patrzę, czy nigdzie dmuchanych lalek nie ma, nie?
No, tylko one są dobrze poukrywane.
Zobaczysz, z Wikipedią jakoś będziemy później jeździć.
Co?
Żeby 100% zrobić, będziemy z Wikipedią jeździć.
No. <laughs> Dobra, jadę tam to jeszcze kupić. Zaraz będę miał cały obszar zrobiony. Jeden.
Dobra, czekaj, tutaj kurde jakieś ubranka nowe. O, ty, może się przebierzemy trochę. Co ty na to, kurde?
Możesz się przebierać.
A, coś tu wykombinuję. No, kurde, 5000. O, akurat mam. Spoko.
Coś kupił.
Sklep z ubraniami. A nie, to salon tatuażu.
Ile mam? 9000, już mi nie stać, jadę tylko do Planety Świętych.
Tatuaż na głowy, czubek głowy.
Tutaj brakuje mi na chatę, nie? Żeby jeszcze wykupić jedną dzielnicę całą.
<laughs> Król ja, dobry, dobry.
Co?
Nie, ja tu kurde se tatuaże teraz robię, nie? A tu za drogie, nie jesteśmy na tatuaż. Ale jaja.
Dobra, kupuję sobie Planetę Świętych i też zmieniam ciuchy. Może jakieś lepsze.
To myślałem, że to ciucha to tatuaż. Pomyliłem koszulkę z T.
Brawo.
Teraz mapa.
Brakuje mi na chatę tylko, nie? Czaisz to? Stroje. Co my tu mamy? Legenda hip-hopu nie. Chociaż fajnie wyglądałoby bez cenzury.
Dzwonię do Olka.
Nie dzwoń do Olka.
Czemu?
Daj sobie spokój.
Przyjechał, przyszedł, przybiegł.
Aha! Zadzwonić w tego, że ma pomóc.
Siema, siema. Siema, co tam? Chodź, dawaj do fury, no, naszej, kurde, tutaj, fioletowej.
WTF?
Wsiadaj, Olek, kurde, na pakę.
Dobra.
Jedziemy po Marasa.
Ja już jadę. Tego. Dawaj misję.
Czekaj.
Dobra, ja wezmę misję.
Już się biorę.
Bierzesz ją?
Mhm.
Którą wziąłeś? Tą z tymi?
No, na plan jedziemy przecież.
No.
Ja jadę z Olgiem, co nie? Z Olegiem.
No to jedź z Olegiem. Olek jest zajebistą postacią.
Kurde, ty normalnie zaraz spadnie z tej paki.
<laughs>